Siemano, widzowie, a dzisiaj sobie gramy Truck Simulator Ultimate. Nie wiem, napiszcie w komentarzach, czy to jest gra taka fajna, taka no jazda ciężarówką, symulator. Czy to jest dobry symulator? Napiszcie mi, czy jakiś mam zmienić, czy mam zostawić taki, czy mam nagrywać dla was z takiego odcinki. I przejdźmy teraz do odcinka. Zostawcie suba i lajka na sam początek i sobie włączę. I patrzcie. Mam 142 tysiące tych jakby, no, dolarów chyba. I tutaj mi pracuje worker, bo ja już wcześniej grałem w tą grę i sobie kupiłem workera, który mi zarabia pieniądze i musi jeszcze zlecieć 6 minut i 15 sekund. Więc po prostu zaraz się widzimy, ale też jeszcze wam powiem, bo patrzcie, ja już grałem tą grę, oczywiście ją dzisiaj zainstalowałem i pokażę wam mój garaż. Znaczy, no nie mam drugiego auta. Patrzcie, to jest moje auto. Trochę je skustomizowałem. Dodałem takie rzeczy na górze i na dole. Dodałem też taki czarny kolor. Nie wiem, po prostu chciałem. Dodałem jeszcze jakby taką tabliczkę o tą tutaj. No i tak się prezentuje auto. I jeszcze w środku coś dodałem. Więc fajnie. I mnie to kosztowało gdzieś z 50 tysięcy. Naprawdę. No i ten. Będę chciał kupić takie jedno auto. Oczywiście nie wiem, czy wam pokazywać. Oczywiście tym nowym autem się jeszcze przejedziemy, bo to będzie trochę lepsze auto. No i piszcie mi, co mam robić w tej grze, bo to jest pierwszy odcinek z tej gry. To jest pierwszy odcinek z Truck Simulator Ultimate. Nie wiem, napiszcie mi w komentarzach, czy znacie jeszcze lepszy symulator jazdy ciężarówki, czy ten wam się podoba po prostu. Więc po prostu wpiszcie w komentarzach, bo mało osób pisze u mnie w komentarzach, więc po prostu Zobaczmy. No, Mercedesa to sobie nie kupię, bo mam mało kaski, ale znalazłem najtańszy samochód, który mogę kupić, bo ten już mam, ale patrzcie, wchodzę sobie tutaj i mam właśnie taki sam jak tam, a on kosztuje 120 tysięcy. On kosztuje 120 tysięcy, ja mam taki sam, bro. Więc teraz to wezmę sobie taki za 147 tysięcy. Jest dużo kosztuje. Wiem, musiałem trochę popracować, trochę pojeździć. Trochę też worker mi pomagał. No i ja chcę to kupić, ale jak już wbijemy te 147 tysięcy, patrzcie, za 3 minuty, za 3 minuty już będziemy mieć nową ciężarówkę, więc jak oczywiście miną te 3 minuty, to po prostu kupię ją i po prostu się przejedziemy tą ciężarówką nową. No i patrzcie, to jest nowa seria z nowej gry, czyli Truck Simulator Ultimate. To jest dobra gra. Popatrzyłem sobie różne symulatory. Jeszcze dam wam taką informację. Na laptopie będę nagrywał Euro Truck Simulator 2. Wiem, że to kosztuje pieniądze, ale też jest wersja demo. Więc przetestuję najpierw demo, a później kupię za pieniądze tą grę. Za jakiś czas, bo trochę ona dużo kosztuje. No i za 2 minuty zaraz to będzie, więc po prostu zrobię cięcie. Widzowie, minuta 24. Cięcie. Widzowie, zostało 5, 4, 3, 2, 1! I widzowie. Aha. Reklama. <laughs> Aha. Aha. No dobra. Reklama. Okej. Patrzcie, ile mam kaski. 149 tysięcy 300. Coś tam. Dobra.
Idziemy kupić auto nowe. Oczywiście. No. I uwaga! Nowe auto! I ma trochę więcej mocy koni mechanicznych, ma trochę więcej pojemności paliwa. No i kupujemy! Kupujemy! Aha. Aha. Zobaczmy. Uuu, my truck. Patrzcie, co mamy, widzowie. Widzicie? To jest nowe auto nasze. Dobra, teraz idziemy się nim przejechać. O kurde, widzowie, to może być mocne. Oczywiście później go skustomizuję. Napiszcie w komentarzu, jakie chcecie auto. Rosyjskie, z jakiegoś tam kraju. Ale dajcie jakiś kraj taki, który jest w Europie, ok? Dajcie taki kraj, który jest w Europie i najbardziej lajkowany komentarz, to wtedy wybiorę. Wybierzcie jakiś kraj z Europy dowolny, z Europy i po prostu napiszcie, że chcecie na przykład Polskę, ok? Zobaczę, czy tutaj będzie flaga Polski. I jak będzie lajkowany komentarz najbardziej, to wtedy zrobię ciężarówkę polską. Więc napiszcie w komentarzu, bo już kupiłem ciężarówkę nową. Dobra, a teraz pora ją przetestować. Zobaczymy, czy jest szybsza. Dobra. Weźmy sobie... Zaraz wybiorę, widzowie. Widzowie, mamy śnieg. <laughs> Ej, się rozpędza szybciej. O, 2 kilometry więcej. Dobra, uwaga. Dobra. Pip, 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 Pi, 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 pi. Pi, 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 pi. Okej. Przyczepia się. Dobra. Okej, mamy. Jedziemy. Dobra, sobie wezmę kamerę kierowcy.
Let's get started. Drive safe.
O nie. Dobra, odpalamy. Uuu. No, taka ciężarówka.
Turn left.
No tak dobrze się nie rozpędza. Ale była chyba warta, no. No. Następnym razem, jak wbiję gdzieś 280 tysięcy, znaczy około,
Turn right.
zobaczymy, czy działa radio. Uwaga. To nie działa. Dobra, widzowie, sobie trochę pojechałem. No i ta ciężarówka, no nie wiem, czy jest taka najlepsza. Jakby jest dobra. Trochę jest szybsza, ale nie za bardzo. Ale w sumie fajnie, że mam taką ciężarówkę, bo jedną mogę dać workerowi, a jedną mogę mieć ja i wtedy będzie dwa razy więcej kaski, więc to w sumie się opłaca jak najbardziej. Więc sobie tak jeżdżę. Oczywiście będę robił cięcia, żeby nie przedłużać jakby. No jakby radio mi nie działa. Nie wiem, o co chodzi, dlaczego mi radio nie działa. Widzowie, napiszcie, jak znacie się na takiej grze, to napiszcie po prostu, jak to naprawić. Ej. Ej, co? What the heck? Ej, what? Nie. O nie. Tylko nie tam, do policji. Do policji jadę. Patrzcie, jadę tutaj. Co nie policja tutaj sobie stoi i ja mam tutaj na to sobie wjechać. Dlaczego mi nie pokazało kierunku, no?
No stoję. Stop. A mnie to nie obchodzi, ja chcę szybko, no. O Jezu, to będzie długo się ładowało. A nie, jednak nie. Okej, wait here. Okej, continue. Możemy kontynuować jazdę, więc jedziemy. Nie wiem, będę... O kurde. Będę też nagrywał z Euro Trucka Simulator 2. Nie wiem. Jeśli chcecie taką grę, to no po prostu napiszcie i tyle. Po prostu zagram w tą grę Euro Truck. Ja nawet nie wiem, gdzie tutaj są pasy, więc po prostu sobie... Gdzie tutaj są te, bo jak tak jest ośnieżone, to jest trochę trudniej jechać. Więc po prostu widzowie, napiszcie, czy mam na przykład Euro Trucka zagrać, czy wam to będzie się podobało, bo ja chciałbym zagrać Euro Trucka, ale no, tylko że to trochę kosztuje. Ciu. Dobra, widzowie, sobie podjeżdżam na to, na naprawę. Nie wiem, dlaczego ja podjechałem sobie na naprawę, ale okej. Okej. Nie chcę się naprawić, bo nawet nie jestem rozbity. No dobra, jedziemy. No dawaj, jedź autko. Brum, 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 brum. Ale przyspiesza lepiej. Dobra, jedziemy. Oj, następne auto, widzowie, będzie bardzo szybkie. Tyle wam powiem. No i widzowie, piszcie w komentarzach, czy się wam podobał filmik. I napiszcie hashtag ciężarówka, to wam przypnę serduszko. Widzowie, napiszcie, jak napiszecie hashtag ciężarówka, to wam przypnę serduszko. Oczywiście w opisie też to będzie napisane i zostawcie suba i lajka, a ja dalej sobie jadę. Uuu, rozpędza się szybciej. Szybko się rozpędza. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Prawie bym walnął. Ale ja jeżdżę nieostrożnie, bo jest śnieg. Wow! <laughs> Jak się szybko jedzie. O kurde. Jakie to jest szybkie. Jak to zasuwa. <laughs> A następna ciężarówka w porównaniu do tej ciężarówki to będzie mocna tamta ciężarówka. Ta na razie to jest jak nic prawie, ale jak oczywiście będę miał następną ciężarówkę, albo tyle samo kasy i nagram o niej filmik, albo po prostu będę zdobywał kaskę, to po prostu wam pokażę tą ciężarówkę, bo to będzie mocne, to będzie jeszcze mocniejsze od tej, którą mam. Dobra, zdradzić wam taki sekret, czy nie? Wow, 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 wow. Jak się szybko tym jedzie! Nie! O kurde, jak tym się szybko jedzie! 90 kilometrów? Kto to słyszał i widział takie coś? No, ta ciężarówka jest naprawdę szybka. Wow, wow, wow. <laughs> Nie, no już robię damage'a sobie na ciężarówce. O nie! O nie! <laughs> O nie! Co się stało? Proszę pana. O no! Oh no! Pomocy! Nie, widzowie, jak ja tutaj utknąłem. Uch, nie utknąłem, na szczęście. Ale była zabawa. <laughs> Tak się właśnie, to się właśnie dzieje, jak się szybko jedzie na zabudowanym terenie. No właśnie tak się dzieje. <laughs> Jak się jedzie po autostradzie, to jest okej. No dobra, widzowie. Jadę sobie tak. No i widzimy się zaraz, kiedy już będę prawie na końcu, więc... Dobra, widzowie, dojeżdżamy już. Zostały nam tylko 2 kilometry. No już 1 kilometr. Okej. I uwaga, widzowie.
You have reached your destination.
Okej. O kurde, mieliśmy trochę straty wielkie. What the heck? Jaka reklama? Temu, bro. Aha. Okej. Reklama klapeczków, jakichś sandałów. No dobra. Nieważne, nie interesujmy się tym. No trochę miałem wypadków, bo <laughs> za szybko jechałem. No i widzowie, autko jest bardzo fajne, więc to by było na tyle. Żegnam się z wami. Zostawcie suba i lajka i piszcie po prostu hashtag ciężarówka, to wam przypnę serduszko. No i to by było na tyle. Zostawcie suba i lajka. Pa!